Hejka, a dzisiaj będziemy testować takiego loda chmurki burzy. Jak wiecie, to oni mieli już lody, ale nie w rożku, tylko na patyku. I jestem bardzo ciekawa, bo był tylko taki smak, a na patyku jest smak chmurki i burzy. A tu może będzie pomieszane. Nie wiem, sprawdźmy to. Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądać. O, zobaczcie sami. To jest i śmietankowy, i czekoladowy, a to są moje chyba dwa ulubione smaki z lodów. I generalnie, jeśli chodzi o wygląd opakowania, to nie było tam żadnych minusów, jest ładnie i w ogóle. No, daję 9 na 10, ale najważniejszy jest smak. I jeszcze u góry jest chyba posypka strzelająca, ale nie wiem, czy strzela, no bo zawsze mają strzelającą posypką. Dobra, a więc testujemy. Dziwnie, bo nie ma tutaj strzelającej posypki, tylko jest czekoladowa posypka. Ale jest mega dobra. I może jeszcze w środku ma czekoladę. W sensie tutaj na końcu w rożku, jeszcze w środku. A więc moim zdaniem ocena smaku 10 na 10 jest po prostu przepyszna. Ale smakuje jak zwykły rożek, ale jest bardzo dobra. No tylko, że tutaj ma jeszcze tą posypkę, no i łącznie z opakowaniem i ze smakiem. No to oceniam go na 10 na 10. Bye!